Komunikacja krytyczna i bezpieczeństwo pracowników to niezwykle istotne aspekty zakładów przemysłowych. System PABLO wspiera te procesy, a my chcemy Wam pokazać, w jaki sposób.
Zapraszamy.
Widzimy w czasie rzeczywistym, w jakich obszarach znajdują się pracownicy. Mamy możliwość kontaktu głosowego zarówno od strony dyspozytorni, jak i pomiędzy pracownikami. Radiotelefony są niezależne od zewnętrznej sieci telekomunikacyjnej. PABLO zadziała tam, gdzie telefony nie mają zasięgu lub nie mogą być używane. Radiotelefony współpracują z systemem G P S. Możemy zobaczyć, gdzie w terenie są pracownicy. A co w przypadku osób, które samotnie wykonują swoje zadania? System PABLO umożliwia ich monitoring, konieczność meldowania się w określonym czasie. Radiotelefony są wyposażone w czujnik przechyłu oraz bezruchu. W sytuacji wykrycia upadku uruchomi się alarm, dzięki któremu będziemy mogli szybko skierować pomoc do właściwej lokalizacji, tak aby jak najszybciej uratować pracownika. Dodatkowo mamy możliwość wygenerowania raportów, zarówno z alarmów, jak i z wykonywania codziennych czynności, na przykład ile czasu pracownik spędza w danym pomieszczeniu lub rejonie. System PABLO składa się z następujących elementów: radiotelefonów oraz elementów infrastruktury radiowej, aplikacji, którą instalujemy na komputerze, znaczników lokalizacyjnych, które montujemy w kluczowych miejscach obiektu. Wszystko jest spersonalizowane i dobierane pod potrzeby klienta. System PABLO działa na indywidualnej częstotliwości radiowej. My zajmiemy się uzyskaniem wszelkich koniecznych pozwoleń i kompleksowo poprowadzimy projekt od A do Z. PABLO to komunikacja głosowa, również ta krytyczna. PABLO to wsparcie utrzymania ruchu i monitoring pracowników. PABLO to bezpieczeństwo.